Witam wszystkich. Dzisiaj szóstego lipca, niedziela. Chcę Wam pokazać, co w obecnej chwili, jak wygląda mój ogród, moje grządki. No, oczywiście trzeba pochwalić. No tu chcę Wam pokazać te moje pierwsze ogórki. Pod włókniną cały czas ich trzymam przykryte. Jeszcze nie mam. O, proszę bardzo, zobaczcie, już to pierwszy taki ogóreczek, to odmiana Polan. I ja już od trzech lat sadzę tylko ten ogórek. Do, teściowo robię ich kiszone. I powiem, że mam słoiki, które stoją już trzy lata i jak otwierasz, dalej jest ten bardzo twardy, smaczny, kiszony ogórek. No a tu mam moją e, truskawkę powtórzającą. Nie wiem, co to jest za odmiana, bo to jest, ona już ma z dwadzieścia lat, tylko z miejsca na miejsce przesadzam ją, to jej się, nie wiem skąd teściowa jego, jej tą truskawkę ma. No to już drugi raz mamy. Tu proszę, mam moją pietruszka korzeniowa. Taką, taka piękna. Tu troszeczkę koperku zostały, cebulka, no i tu mam marcheweczkę, seler z fasolką besteczkową. O, to pamiętacie, mam filmik nagrany, gdzie ja wyrzuciłam już taką rozsadę pomidorów, która była po prostu, po prostu już e, zdychnięta. O, i wtedy jeszcze przymrozki były. Zobaczcie, jak pięknie, dobrze, jak ładnie się czują te pomidorki. To Lima Rio Grande. Już zobaczcie, tu mam pomidorki. Wszystkie, wszystkie sadzonki przeżyły się. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ile pomidorków będzie. No i pokażę moje carstwo pomidorowe. To ja mam lima malinowa. O, zobaczcie już. Pomidorki. To z tej strony mam e, lima aviso. Odmiana. Już tu mam, tu jeszcze mam buraczki posadzone. Tu już mamy my z wami limę Rio Grande. Z tych lepszych rozsad, no to co było tam zdychnięte, no to ona do, zaczyna dopiero kwitnąć. Z tej strony to niemieckie takie będą wysokie, czerwone na przecier. Już mam, proszę.
Pokażę, co ja mam. Puh, dokładnie już nie pamiętam, jak nazywa się ten pomidorek, ale to będzie taki koktajlóweczka. Taka bardzo taka ciemno, ciemno-czerwona. Nie myślała, że to będzie odrobinę większy pomidor, ale niestety dałam machu. Ale powiem tak, dla dzieciątek w sam raz. O, już mam. No i jedna pani, nie pamiętam na której ich z platform nie pisała, że a, nie będziesz podlewać, wszystko tobie uschnie, że nie będziesz, jak nie będziesz podlewać. Nie podlewam. Podla-, dwa razy dała, podlałam tylko nawozami. Raz podlałam saletrą, a drugi raz miałam już gotową gnojówę z pokrzywy. No i proszę bardzo, mój pasiasty, ulubiony pomidorek. Zobaczcie, jakie piękne. Tu już następne, tu już jeszcze następne. O, tu jest mój, o, proszę, chcę pokazać, zobaczcie już. Jakie bydle już wiszą. Koktajlówka Black Cherry. To jest, to jeżeli ja nie mylę się, to będzie ożarowski e, żółty. Zobaczcie, jaki piękny, jaki piękny. Wczoraj, siał, wczoraj kosiłam trawę, to i proszę, tu tak porzucałam, haj sobie leży na nawozy. I ten, nie pamiętam jak nazywa się, nie pamiętam, absolutnie. Ale taki, wiecie, ten, a w Biedronce go bardzo często sprzedają, taki czerwony, tak? Taki ma kształt taki, z takimi zmarszczkami. Pierwszy raz go posadziłam, zobaczcie. Jak posmakuje mi, to będę sadzić non-stopem. W tym roku pierwszy raz go posadziłam. A to jest green, green zebra. Też już zobaczcie. Także nie trzeba podlewać pomidora co drugi, trzeci dzień, żeby mieć pomidory. Także mój system posadzenia pomidorów pracuje i tu już sprawdzony mną już trzeci rok pod rząd i po prostu, jakby powiedzieć, masz mniej roboty, a masz więcej pomidorów.